Dlaczego mężczyzna ucieka, gdy wchodzisz w dramat? A więc, kochana moja, mężczyzna nie ucieka od ciebie, tylko od energii, dramy i walki. Gdy wchodzisz w wyjaśnianie na 5 stron, w kontrolę, w chęć udowadniania, że ty masz rację, to jedyne, co się dzieje, to to, że on czuje ciężar. A mężczyzna, na którym ci zależy, ciągnie tam, gdzie jest spokój, gdzie jest lekkość i oddech. Twoja moc nie jest w tłumaczeniu, tylko w obecności. Więc zanim odpiszesz, zanim zareagujesz, jak twoje emocje wewnątrz buzują, to zatrzymaj się na 3 głębokie oddechy. Serio, to robi różnicę. I praca domowa na dziś to obserwuj swoje ciało. Gdy w sercu czujesz napięcie, połóż dłoń na sercu i zapytaj, czy to pisze moje ego, czy moje serce? I jeśli potrzebujesz prowadzenia, jeśli potrzebujesz przypomnienia sobie, jaką naprawdę masz moc, to zapraszam do siebie na sesję hipnoterapii lub terapii holistycznej. Jak chcesz wiedzieć więcej, to po prostu napisz do mnie lub kliknij link w bio. Ciepełka życzę, przytulam i być może do usłyszenia. Magdalena Kucharczyk-Kordecka. Trzymaj się.